Witajcie. Dzisiaj zrobimy sobie praktykę wygięć do tyłu. Usiądź na piętach, wyprostuj plecy, połóż dłonie na udach i zamknij oczy. Skoncentruj swoją uwagę na oddechu. Wdech i wydech przez nos. Wdech rozszerza Twoją klatkę piersiową, rozszerza żebra. Wydech Cię rozluźnia. Oddychaj spokojnie, powoli, równo, czując swoje ciało. Powoli otwórz oczy, przenieś ręce do tyłu, zapleć palce dłoni z tyłu za plecami. Ściągnij łopatki i otwierając klatkę piersiową odsuń ręce od swoich pleców. Unosisz się przez czubek głowy w górę. Długi wdech, spokojny wydech. Rozluźnij ręce, zapleć palce dłoni odwrotnie i ponownie ściągając łopatki, unosząc klatkę piersiową, odciągasz dłonie od pleców. Rozszerzasz przód ciała. Długi wdech, długi, powolny wydech. Powoli rozluźnij ręce, podkurcz palce stóp, usiądź na piętach, zapleć kciuki i podnieś ręce do góry na wdechu. Rozciągnij prawy, lewy bok. Z wydechem ręce idą do przodu, odwrotnie zaplatasz kciuki i wdech, ręce w górę. Wydłużasz kręgosłup. Z wydechem ręce idą na dół. Przejdź na grzbiety stóp i zrób skłon. Oprzyj czoło na macie, wyciągnij kręgosłup. Wydłuż boki tułowia. Powoli na wdechu, kręg po kręgu idziesz do przodu, aż przejdziesz na brzuch. Wydłuż nogi, wyciągnij nogi do tyłu, skręć uda do środka. Dociśnij miednicę do podłogi. Połóż dłonie mniej więcej pod barkami, delikatnie wsysając brzuch. Na wdechu idziesz do góry. Wydech, zejdź na dół. I wdech, kręg po kręgu idziesz w górę, na końcu idzie głowa. Wydech, zejdź na dół, dociskaj stopy do podłogi. Wdech, kręg po kręgu idziesz w górę. Wydech, zejdź na dół. Wdech, jeszcze raz idziesz w górę. Wydech, zejdź na dół, dociskasz uda do podłogi.
Przenieś ręce do tyłu, zapleć kciuki, odciągnij barki od swojej głowy i na wdechu powoli podnieś się, otwierając klatkę piersiową. Z wydechem oprzyj czoło na macie, zapleć kciuki odwrotnie i na wdechu, wciskając uda w podłogę, podnieś klatkę piersiową, podnieś głowę. Odsuwasz barki od głowy, otwierasz przód ciała. Z wydechem zejdź na dół, oprzyj czoło na macie. Połóż dłonie przy żebrach, podkurcz palce stóp, przejdź do klęku podpartego, rozstaw dłonie na szerokość barków, dociśnij palce dłoni. Z wydechem podnieś biodra, przejdź do psa z głową w dole, dociskając na przemian stopy, rozciągając raz jedną, raz drugą stronę ciała. Wdech, kręg po kręgu idziesz do przodu, deska. Wydech, wróć do psa z głową w dole. Wdech, jeszcze raz, kręg po kręgu idziesz do przodu, deska. Wydech, wróć do psa z głową w dole. Wdech, przejdź do przodu, deska. Wydech, pies z głową w dole. Dociskaj podbicia stóp. Powoli na wdechu podnieś prawą nogę, zginasz ją w kolanie. I z wydechem kolano idzie do przodu, stopę ustaw między dłońmi. Przejdź na lewą dłoń i skręć się w prawo. Prawa ręka idzie w górę, otwierasz klatkę piersiową. Wydech, ręka wraca na dół, nogę wycofujesz, idziesz do psa z głową w dole. Dociśnij podbicie prawej stopy. I robiąc wdech, lewa noga idzie w górę, zginasz ją w kolanie. Rozciągnij się. I wydech, kolano idzie do przodu, stopę ustawiasz między dłońmi. Oprzyj się na prawej ręce i skręć się w lewo. Powoli podnosisz lewą rękę, otwierasz klatkę piersiową. Spokojny wdech. Wydech, ręka wraca na dół, idziesz do psa z głową w dole. Biodra idą do góry i do tyłu, dociskasz podbicia stóp, odpychasz się od dłoni. Wydłużasz kręgosłup. Wdech, deska, przejdź do przodu. Aktywne jest całe ciało. Wydech, czaturanga, zginasz ręce w łokciach, aż położysz się na brzuchu. Przejdź na grzbiety stóp, wyciągnij nogi do tyłu, wsysasz brzuch, rozstaw dłonie na szerokość maty, przejdź na palce dłoni, ściągnij łopatki, uaktywnij całe nogi i odpychając podłogę od siebie na wdechu idziesz w górę. Na końcu idzie głowa. Wydech, zejdź na dół. Wdech, powoli wracasz do góry. Wydech, zejdź na dół.
Wdech, idziesz w górę, odsuwasz barki od głowy, klatka piersiowa otwarta. Wydech, zejdź na dół. Wdech, idziesz w górę. Wydech na dół, dociskaj uda do podłogi. Jeszcze raz wdech, idziesz w górę. I na chwilę przytrzymaj tą pozycję. Ściągnij łopatki, unieś mostek. Wydech, zejdź na dół. Połóż dłonie przy żebrach. Przejdziemy do psa z głową w górze. Dociśnij grzbiety stóp i na wdechu idziesz do góry. Wydech, pies z głową w dole. Popraw dłonie, popraw stopy. Możesz skręcić się w prawo, w lewo. Spokojny, miękki wdech i wydech. Na wdechu przejdź do przodu deska. Z kolejnym wydechem chaturanga. Schodzisz na dół. Przejdź na grzbiety stóp, wyciągnij nogi do tyłu, skręć uda do środka, dociśnij uda do podłogi, dociśnij miednicę do podłogi. Przenieś ręce do tyłu, wnętrza dłoni skieruj do sufitu. Odsuń barki od podłogi i robiąc wdech, uaktywniając całe ciało, podnieś się do góry. Głowa, ręce, nogi. Poczuj, że całe twoje ciało jest aktywne. Przód ciała się otwiera. Długi wdech, długi wydech. Powoli przenieś ręce do żeber, przejdziemy do psa z głową w górze. Na wdechu odpychasz podłogę od siebie, podnosisz się do góry. Wydech, powoli pies z głową w dole. Kości pośladków idą w górę, boki tułowia wydłużone, nogi aktywne. Spokojny wdech, spokojny wydech. Wdech deska, wydech chaturanga, schodzisz na dół. Znowu przechodzisz na grzbiety stóp, dociskasz stopy, dociskasz uda. Ustaw łokcie pod barkami, rozstaw dłonie na szerokość barków, przejdź na przedramiona i podnieś się do góry. Dociskając dłonie do podłogi, odpychając się od swoich dłoni, poczuj, jak ściągasz łopatki, odsuwasz barki od głowy, wsysasz brzuch i sprawdź, czy możesz podnieść łokcie. Jeśli to jest za dużo, zostań na łokciach. Z wydechem zejdź na dół. Przenieś ręce do linii swoich żeber. Odsuń barki od głowy i na wdechu przejdź do psa z głową w górze. Wydech, odpychasz podłogę od siebie, wracasz do psa z głową w dole.
Aktywne nogi, długi kręgosłup. Powoli zejdź na dół. Połącz kolana, usiądź na piętach. Wyprostuj plecy. Przenieś ręce na tył głowy, zapleć palce dłoni, rozszerz łokcie. Otwierając się w klatce piersiowej, zrób wdech i z wydechem skręć się w prawo. Na wdechu wróć do środka i wydech, skręt w lewo. Delikatnie wsysasz dolny brzuch. Wdech, wróć do środka. Wydech, skręt w prawo. Wdech, wróć do środka. Wydech, skręt w lewo. Wdech, wróć do środka. Jeszcze raz. Wydech, skręt w prawo. Wdech. Wydech, skręt w lewo. Wdech, wróć do środka. Rozluźnij ręce. Zrób skłon, oprzyj czoło na macie. Rozluźnij barki, rozluźnij ramiona, dłonie. Spokojny wdech i wydech. W tej pozycji możesz chwilę odpocząć. Robiąc wdech, podnieś się do góry i usiądź w siadzie skrzyżnym. Wyprostuj plecy. Na wdechu podnieś ręce do góry i wydech, zrób skłon w lewo. Rozciągasz prawy bok. Na wdechu wróć do środka i wydech, zrób skłon w prawo. Rozciągasz lewy bok. Wdech, wróć do środka. Wydech, skręt w prawo. Wdech, wróć do środka, ręce idą w górę. Wydech, skręcasz się w lewo. Lewa ręka idzie do tyłu, prawa na lewe kolano. Wdech, wracasz do środka, rozciągasz się i na wydechu ręce idą na dół. Połóż dłonie na kolanach, zamknij oczy. Wsłuchaj się w swoje ciało i zaobserwuj, jak się czujesz po tej praktyce. Spokojny, miękki wdech i wydech. Pozostajesz w kontakcie ze swoim ciałem. Każdy wydech pomaga ci się bardziej rozmiękczyć i rozluźnić. Daj sobie chwilę na to, żeby siebie poczuć w tym momencie.
Możesz pozostać tutaj tak długo, jak chcesz. Powoli połącz dłonie na klatce piersiowej, pochyl głowę w stronę serca. Zrób długi wdech i wydech i podziękuj sobie za tą praktykę. Do zobaczenia.